Są pieczyska, koło gospodyń Jaworek, Jutrków, Mieleszyn. W ostatniej chwili Krajanka również jest. No i oczywiście nasze świeżo założone przyworskie koło gospodyń. Razem ze strażą zorganizowaliśmy dzisiejsze małe zamieszanie i dziękujemy bardzo wszystkim przybyłym, wszystkim sponsorom, którym jesteśmy wdzięczni z całego serca na rzecz naszego Franka. Bardzo nam miło.
A co najważniejsze, są tutaj ludzie, mieszkańcy chętnie przychodzą i kupują te wszystkie produkty, losy, tak więc no to jest najważniejsze w tej akcji.
Dokładnie tak, bo wszystko to dzięki ludziom, dzięki osobom zaproszonym, gościom i osobom przyjezdnym możemy wspomóc naszego małego Franka.
Kole Gospodyń Wiejskich w Przyworach, czyli gospodarze i organizatorzy tej imprezy. Tośka, jeśli jesteś, przygotowuj się powoli do występu. Od wiosny roku.